Siemano ziomeczki, dzisiaj dla was nagrywam G T A przez całą mapę na pięciu gwiazdkach. Będzie to tryb reżyserski. Mm. Będziemy Noxem i będą nas ścigać różni ludzie. Będzie, znaczy policja. Będziemy z Paleto. Znaczy będziemy z lotniska. Yy. Ten. Z lotniska będziemy jechać do Paleto. Ojejku, zapomniałem włączyć pięciu gwiazdek. Ech. Czekaj. Żeby było sprawiedliwie, to włączę się na lotnisko. Wrócę do przyczepy i już będziemy jechać przez całą mapę. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. No i patrzcie, no i teraz musimy kogoś zabić czy coś. Czekajcie. Przejedziemy może policjantów. Okej. O, zapomniałem sobie zaznaczyć cel. Oczywiście. Będzie to tutaj. Dwie gwiazdki jak na razie, to będzie przez całą mapę. Z gonieniem policji. Trzy gwiazdki już. Boże święty, nigdy tak szybko nie zdobywałem gwiazdek. To jest pierwszy odcinek z G T A, no. Nie tu pojechałem! Jak ja jestem głupek. Nie tu pojechałem. Jezus. Nie tu. Ale fajne autko sobie wziąłem. Dzięki, busik, pomogłeś mi. Nie, znowu nie tu pojechałem.
Jutro też będzie odcinek, pamiętajcie, żeby, żeby go sobie obejrzeć. Tylko że jutro będzie, znaczy nie jeden odcinek, jutro będzie z Call of Duty, z Cyberpunka, z Fify. I prawdopodobnie z G T A. Live miał być, wiem, wiem. Ale nie mam jeszcze zrobionych takich wymagań, żebym mógł jakiekolwiek live'y nagrywać. Więc no, jak próbowałem zrobić live'a, to nie mogłem. A więc wiecie. Live'y będą oczywiście, ale to bym musiał mieć więcej subskrypcji, łapek w górę i wyświetleń. Dobijcie. Dobijcie chociaż, chociaż do dwudziestu subskrypcji albo łapek w górę. To wtedy zrobimy Michaela, Michael będzie walczył na U F C, bo już dostał propozycję na tym od właściciela U F C. Franklin już u Kalucha walczył na U F C i właścicielem był Tao Cheng. Teraz Tao Cheng. O nie, w ko-, w zębatkę wpadłem. Y, te, mnie też zaprosił Tao Cheng na U F C i pierwszą z-, walkę zaproponował mi z Conorem McGregorem. Trzy gwiazdki. Cały czas. I też mam nadzieję, że pewnego razu w Los Santos wam się spodobało. I ja byłem taki głupi, że dwa razy wysłałem to samo. Antyterroryści! Nie. To było L S B. Nie. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Na pewno nie Noxy. Tu mogę przygazować bardziej, bo to już jest autostrada. Wyjeżdżamy z Vinewood. No co mi? Bierz w dupę, bierz dupę w drogi. A bagażnik mi się otworzył. Dobra, nara. Najwyraźniej zginę już. Jak będzie koniec wyścigu. Musi się udać, musimy tam dojechać. Będę nagrywać takie przez całą mapę właśnie.
Dobra. No dawaj! Dawaj, Nosie, jedź, jedź. Nosie, szybciej, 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 szybciej. Dawaj. Aaaa. I zapomniałem wam jeszcze powiedzieć. Stworzę taką reklamę o, o ten, o takiej ekipie Fortnite, która będzie się nazywała Królowie Fortnite. Będą tam między innymi moi koledzy, a reszty się dowiecie na reklamie. A reszty się na reklamie dowiecie. Tutaj teraz jest moja siostra. Już na odcinku jednym z Call of Duty była. Mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzać. Dobra. Hania, nie ruszaj tylko telefonu. Okay. Już mamy cały czas trzy gwiazdki. Ale się ekran ciemny zrobił. Do... No, no. H W D P policja. O nie! <laughs> Trzeba wysiadać. <laughs> No, chodź tu. Nie! Zabije mnie. Zabije, nie. O, dobrze, dobrze. Udało się. Ale te syreny mi świecą. Jak je wyłączyć? Trzeba je wyłączyć. No i po co mi to? O nie! Czemu się nie zmyliliście? Zmylcie się. No, zostawcie mnie! Już za dużo tych nosów. To ja sobie to autko wezmę. Dobra. Wstawaj! Wstawaj, człowieku! Nie! <laughs> Nie! No to jednak musimy być, musimy, musimy być skazani jechać tym czymś. Wiertarka też jest, bo właśnie się do nowego domu wprowadziłem i nie wszyscy jeszcze tutaj mieszkają. Wiecie. No nie! To powinno być już pięć gwiazdek. O, niedługo paleto! Szybko, szybko, szybko! O nie! Ja tutaj już nie przejadę. Boże święty. Nie przejadę tutaj już. Ja cię! Udało mi się. Ale z fartem. Oni do mnie z helikoptera strzelają. Pomocy. Jeżeli chcecie więcej przez całą mapę, wstawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Boże, to nie skręca w ogóle. Świeci mi to po oczach. Nie, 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 nie.
Idziemy do pokoiku, tak?
Eee. Eee. Uciekaj, Hania, bo się załapiesz. Jeju, zostawcie mnie. Nie! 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 Wpadłem do dziury. <laughs> Moja siostra się załapała. Dawaj, człowieku. Dawaj to, dawaj to auto. Boże, jak to wolno jeździ. Sorry za tą muzyczkę, ale to z auta. A tu mogłem sobie podejść do stacji benzynowej na pieszo. Ew. Co ja zrobiłem? Oj, przepraszam za tą wiadomość, o ile to się pokazało. O, dawaj, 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 parę metrów. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, no dawaj. Szybciej jedź, szybciej. Dzięki, że mnie popychasz. Szybciej. Dzięki, policja, jesteś bardzo miła. Nie spodziewałem się takiego czegoś z twojej strony. Tak, no i oto proszę bardzo, wygraliś-, wygraliśmy. Stawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja już ginę.